Witam Was serdecznie. Moi drodzy, w ostatnim filmiku opowiadałam Wam o tym, jak ważne jest podejmowanie świadomych decyzji. I dzisiaj znowu przyszła pora na świadomą decyzję. Tym razem decyzja dotyczy wspólnego zamieszkania. Niestety, najczęściej podejmujemy decyzję o wspólnym zamieszkaniu, jak co się dzieje. Przychodzi proza życia, robi się po prostu nudno. Albo finanse. Matematyka jest prosta. Ja wynajmuję mieszkanie, partner wynajmuje mieszkanie, no to przecież możemy zacząć wynajmować jedno mieszkanie. No tak, ale zaufajcie mi, to nie wystarczy. Ale za to to jest moment, żeby zastanowić się i przeanalizować, dokąd zmierza Wasz związek, dlaczego chcecie razem zamieszkać i w jakim punkcie jest Wasza relacja. I zachęcam Was do tego, żebyście wspólnie, zanim się przeprowadzicie, odpowiedzieli na parę pytań. Po pierwsze, dlaczego chcecie razem zamieszkać? Po drugie, dokąd zmierza Wasza relacja, w jakim obecnie punkcie się znajdujecie? Czy podobne macie plany na przyszłość? Na przykład, czy wspólnie myślicie o małżeństwie? Oraz czy macie jakieś obawy w związku z wspólnym mieszkaniem? Trzymam za Was kciuki i zachęcam Was do tej rozmowy. Moi drodzy, myślę, że to jest również dobry moment, żebym zachęciła Was do wykonania bardzo prostego, a jednocześnie bardzo przydatnego ćwiczenia. Nazwałam to ćwiczenie kubeczki miłości. Słuchajcie, prawda jest taka, że świadomość własnych potrzeb oraz umiejętność komunikowania tych potrzeb ma ogromny wpływ na jakość Waszej relacji. Dlatego przyszedł czas, żeby zastanowić się nad tym, jakie mam potrzeby, żeby porozmawiać o tym z naszym partnerem i dzięki temu dowiedzieć się, jak wzajemnie spełniać te swoje, jak po prostu zaspokajać własne potrzeby. I myślę, że to ćwiczenie powie Wam, jak to zrobić. Zobaczcie, narysowałam dwa kubeczki. Pierwszy kubeczek to Ty, drugi Twój partner. Ćwiczenie to składa się z dwóch części. W części pierwszej pracujecie samodzielnie. W części drugiej już wspólnie rozmawiacie na temat tego, co ustaliliście w części pierwszej. Słuchajcie, chciałabym, żebyście naprawdę się nie śpieszyli. Dajcie sobie czas, niech to będzie nawet tydzień. I zastanówcie się, każdy z Was z osobna. Nie rozmawiajcie o tym w trakcie, nad tym, jakie macie potrzeby. Wypisałam tutaj kilka potencjalnych obszarów, ale jeśli zapomniałam o czymś albo uważacie, że są jakieś jeszcze inne obszary, które są dla Was ważne, oczywiście weźcie je pod uwagę. Zastanówcie się zatem, jak wyobrażacie sobie Wasz wspólny czas? Jak wyobrażacie sobie czas tylko dla siebie? Jak chcielibyście, żeby wyglądało Wasze życie towarzyskie? Jakie chcielibyście mieć relacje z rodziną, Waszą i Waszego partnera?
Jakie są Wasze potrzeby emocjonalne? Jak chcielibyście, żeby partner reagował, kiedy jesteście w sytuacji stresującej, kiedy po prostu się stresujecie, czujecie lęk? Jak chcielibyście, żeby przebiegały kłótnie, to znaczy gdzie jest Wasza granica, a co jest dopuszczalne, oraz seks. To również, pewnie wiecie, bardzo ważny temat. Warto zastanowić się, jak ważny jest to dla Was obszar. Dajcie sobie czas i samodzielnie przeanalizujcie każdy z tych obszarów. Następnie chciałabym zaprosić Was do rozmowy. A teraz powiem Wam, jak taka rozmowa powinna przebiegać. Na początku mówi jedna osoba o jednej potrzebie. Druga osoba słucha, nie przerywa, ponieważ może się okazać, że Wasze potrzeby są różne. Jednocześnie chcę powiedzieć, że nie ma dobrych ani złych potrzeb. To, że macie inaczej, jest normalne. Tak? Więc jedna osoba mówi o Waszych potrzebach. Waszym zadaniem jest zrozumieć, czyli wysłuchać, co ta osoba do Was mówi. Więc dopytujcie, pytajcie się, czy dobrze ją rozumiecie. W momencie, kiedy ta osoba, Wasz partner powie, tak, właśnie o to mi chodzi, więc macie pewność, że dobrze zrozumieliście partnera, tak? Odnieście się do tego. I później zmiana. Druga osoba mówi o swojej potrzebie, ta pierwsza dopytuje, czy dobrze rozumie i dopiero jak wie, o co chodzi, może się do tego odnieść. I teraz mogą wystąpić trzy sytuacje. Pierwsza, najlepsza, najłatwiejsza, czyli zgadzacie się. Na przykład partner mówi: słuchaj, bardzo mi zależy na tym, żebyśmy raz w tygodniu chodzili na randkę. I ty mówisz, spoko, dla mnie to jest super pomysł. Haha, mamy to. To jest sytuacja win-win, czyli nie trzeba szukać kompromisu, po prostu zapamiętujecie to. Może być inna sytuacja. Na przykład wasz partner mówi, wiesz, dla mnie to bardzo ważne jest, żebyś ty mi codziennie gotowała. No i ty sobie tego słuchasz i sobie myślisz, no spoko z tym gotowaniem, no tylko że ja pracuję od 8 do 17, a później jeszcze chciałabym iść na przykład pobiegać albo zrobić coś dla siebie. Więc sobie tego słuchasz, analizujesz i myślisz sobie tak, wiesz co, codziennie to nie dam rady, ale możemy się dogadać, że 2 razy w tygodniu albo 3 jestem w stanie to dla Ciebie robić. No i partner tego słucha i mówi, no dobra, 2 to może za mało, ale 3, a Ty mówisz, to się umówmy, że co drugi tydzień raz będzie 2, raz będzie 3. I to jest kompromis. Czyli mogą być takie sytuacje, że partner Wam mówi o swojej potrzebie, Wy nie do końca jesteście w stanie na nią się zgodzić i wtedy szukacie kompromisu. Ale może być też trzecia sytuacja. Partner mówi o potrzebie i Wy czujecie, że to przekracza Wasze granice. Na przykład partner mówi, wiesz, już tyle jesteśmy razem, pomyślałem sobie, że fajnie było urozmaicić ten związek. Może poswingujemy? Wy to słyszycie i czujecie się z tym niedobrze. I to nie jest moment, jeśli oczywiście tak czujecie, tak? Możecie czuć, że jesteście z tym okej.
Ale jeśli czujecie, że to Wam się nie podoba, to przekracza Wasze granice, to to jest moment, żeby być nie. Nie ma tutaj kompromisu, nie ma takiej możliwości, nie chcę być w otwartym związku. I nie bójcie się tego, bo im wcześniej dowiecie się tego typu rzeczy, tym lepiej dla Waszej relacji. Będziecie wiedzieli, na czym stoicie. Taka sytuacja jest to moment weryfikacji, czyli jesteście już świadomi tego, jakie potrzeby ma Wasz partner i czy jesteście w stanie spełnić. Dzięki temu możecie podjąć decyzję, czy być w tym związku, czy może warto odejść. Dlatego, moi drodzy, dajcie sobie czas, nie śpieszcie się. To jest naprawdę bardzo ważna rozmowa. Z doświadczenia wiem, że z reguły to nie jest jedna rozmowa. Tych rozmów może być kilka. Chciałabym, że jak już skończycie rozmawiać, żebyście spisali tak zwany kontrakt. Rzeczy, które są spisane, bardziej do nich przywiązujemy, więc większe prawdopodobieństwo, że będziecie wtedy o tym pamiętali. Spiszcie to, na co się umówiliście. I teraz o co chodzi? A więc dlaczego kubeczki? Ponieważ ja, żeby spełniać Twoje potrzeby, czyli żeby zapełniać Twój kubeczek miłością, czyli dbać o Twoje potrzeby, muszę mieć zapełniony mój kubeczek. Czyli zadanie teraz polega na tym, żebym ja robiła wszystko, żeby zapełniać kubeczek partnera, czyli dbać o potencjalne potrzeby mojego partnera. A mój partner, żeby dbał o moje potrzeby, zapełniał mój kubeczek. Bo jeśli mój kubeczek będzie zapełniony, wtedy będę miała większą motywację do tego, żeby zapełniać kubeczek partnera. I na odwrót. A więc trzymam za Was kciuki, nie śpieszcie się i chciałam Was zachęcić do tego, żebyście wracali do tego ćwiczenia raz na jakiś czas, ponieważ zmieniamy się, zmieniają się nasze potrzeby i może się okazać, że raz na jakiś czas to zadanie wykonacie inaczej. Na przykład raz na pół roku, myślę, dobrze zweryfikować własne oczekiwania i potrzeby. Trzymam za Was kciuki i bardzo dziękuję za uwagę. Pozdrawiam ciepło.